Yeah. Opa. Miło Was widzieć. Cześć. Ja jestem Bartek. Jestem Bartek, więc nazywajmy się po imieniu, będzie łatwiej. Pasuje? Dobrze. Dzisiaj mam dla Was specjalny panel, to znaczy pytania i odpowiedzi. Panel niezwykle praktyczny, bo dla mnie nie wymagający wielkiego przygotowania. Aczkolwiek przygotowałem 10 slajdów, gdybyście byli bardzo stremowani, chociaż nie myślę, że tak będzie. Więc pytanie do Was. Co chcecie wiedzieć? Jak się wyróżnić na tle konkurencji? Dobrze jesteście. Dobrze jesteście. Dobra, piszemy. Pierwszych pięć pytań. Raz. Czekaj. Pierwsze było jak się wyróżnić na tle konkurencji. Dlaczego nie wrzucasz filmików na YouTube? To będzie trzecie. Dobra, mamy pierwsze pięć, dajcie zapisać. <laughs> Dziękuję, dobrze jesteście przygotowani. A widzę, widzę Was nie po raz pierwszy. Mam okazję być z Wami ósmy rok z rzędu. I niektóre twarze jest mi niezwykle miło, się powtarzają, wyciągają wnioski, bo widzę, że zadajecie pytania niezwłocznie. Więc moje komplementy w Waszą stronę. Okej. Okay. Jak się wyróżnić na rynku? To jest... Kogo interesuje to pytanie? Dobrze, a powiedzcie mi jeszcze, po co ja zadaję w ogóle te pytania? To też, to że wam powiedziałem. To też, po co jeszcze? Bardzo dobrze. Słuchajcie, słuchajcie, bo to wszystkie odpowiedzi, które uzyskujecie od waszych kolegów i koleżanek, to są podpowiedzi dla was. Kto z was będzie kiedyś prowadził jakieś szkolenia albo wystąpienie publiczne? Ręka do góry. Okej, okay. wszyscy, którzy nie podnieśli, to nie mają świadomości, że będą. Wcześniej czy później na 100% będziesz prowadzić jakiegoś rodzaju wystąpienie publiczne. To mogą być oświadczyny w gronie rodziny, to może być przemówienie na Twoim weselu. Zaczynamy o takich rzeczy bardzo osobistych i rodzinnych, co prawie każdemu się zdarza. To może być budowanie zespołu. I gdy masz zespół 3, 4, 5 pracowników, Kolegów, chcesz zrobić jakiś biznes, musisz stanąć przed nimi i coś powiedzieć. I to już jest wystąpienie publiczne. A Może czy kiedyś. Z drugą osobą nie jest Jeszcze raz. A czy rozmowa z drugą osobą nie jest już wystąpieniem publicznym? Jeżeli możemy zawęzić definicję, i wtedy tak, zawsze to będzie wystąpienie publiczne, bo jest przynajmniej jedna osoba, która stanowi publikę, ale w potocznym rozumieniu tego słowa uznajemy, że to jest przynajmniej kilka osób, żeby podnieść poziom trudności. Kto z Was panuje, kiedykolwiek w życiu robić wystąpienie publiczne? No dziękuję. Parę osób mi się już udało przekonać. I tak, jak się wyróżnić na rynku? Pierwsza rzecz to żyjemy dzisiaj w świecie, w którym wszyscy chcą rzeczy za darmo i w dobrej jakości. Zgoda? I szybko. To są takie trzy wyznaczniki, które w ciągu ostatnich 20 lat zmieniły się bardzo. Ponieważ. Era internetu i era bardzo szybkiej komunikacji, era urządzeń mobilnych i era niskich cen. To jest to, co nastąpiło i to, co się stało. Przewartościowało się mnóstwo rzeczy. To, co kiedyś mnie jeszcze uczono na studiach, nie chcę mówić kiedy to było, ale wtedy już to zaczynało być nieaktualne. Podręczniki, które dostawaliśmy, które były sprzed 10 lat, czasami sprzed 20, czasami były z tego roku, ale wiedza w nich zawarta była sprzed 10 albo sprzed 20. To już był anachronizm, to już było coś, co nie działa. Dzisiaj żyjemy w świecie, który się straszliwie zmienia, straszliwie pod kątem prędkości. I teraz, jeżeli chcesz się wyróżnić na rynku, to ja proponuję jedną rzecz. Jakość. Uwaga, nie jakość. Jakość. To jest rzecz, która Cię wyróżni na rynku. Dam Ci przykład. Dać jakiś biznes? Żaden? Ubezpieczenia. Ubezpieczenia były pierwsze, no? Ubezpieczenia. Jakie? Na, na życie. Aha, najtrudniejsze wziąłeś. Dobrze, to lubię. Ubezpieczenia na życie. I teraz chcesz się wyróżnić. Załóżmy, że jesteś agentem ubezpieczeniowym. Czyli co robisz? Bierzesz teczkę, tak jak ja brałem wiele lat temu, niebieska taka teczuszka, i chodziłem od domu do domu, od klatki do klatki. I pukałem, i co słyszałem przez domofon? Nie dziękuję. Nie dziękuję. To taka bardzo grzeczna forma, były różne. Nie dziękuję również się pojawiało czasami. Jak spotykałem się już z klientem, to musiałem go przekonać do abstrakcji. Znaczy, żeby wydał pieniądze dzisiaj za coś, co ma kupić kiedyś. I teraz, jeżeli jesteś agentem lub robisz jakikolwiek inny biznes i postawisz na jakość tego biznesu, to wcześniej czy później. Ludzie zaczną to doceniać. Jeżeli zaczną to doceniać, to będą chcieli za, za to zapłacić. Bo człowiek lubi zapłacić za coś, co ma jakość. Bartku, a jakoś jakość. <trym <trym> jakoś. jakość to jest zaspokojenie potrzeb klienta, nawet tych, których on sam sobie jeszcze nie uświadamia. To znaczy, ja wymyślam, co mogę zrobić, żeby mój klient był bardziej zadowolony. To jest świetnie, natomiast ciągle widzimy rzeczy, które można poprawić. Ciągle prosimy klientów o feedback. Ciągle zastanawiamy się, co możemy zrobić lepiej. Dlaczego? Bo gdy my kończymy dzisiaj dzień, mamy teraz godzinę 18.30, to Chińczycy poszli spać, Amerykanie się obudzili i wszyscy oni w globalnej wiosce, a szczególnie jeżeli robisz biznes w internecie, zastanawiają się, jak, cię, jak się pozbyć Ciebie z tego rynku. I oni jutro będą lepsi niż są dzisiaj. A za dwa dni będą lepsi niż byli jutro. Być może nie wszyscy, być może ktoś prześpi, ale dzisiaj rynek jest potężnie konkurencyjny. I teraz każdy z Was, jak tutaj siedzicie, być może będzie konkurował z kimś innym z tej sali. Być może już konkuruje, a być może z nastąpi za rok. Taka jest gra rynkowa. Kto z Was chce być przedsiębiorcą? No to witam w klubie. To gra rynkowa polega na tym, że to jest wyścig. To jest wyścig z czasem, to jest wyścig ze sobą, to jest wyścig z innymi, którzy starają się zrobić biznes lepiej od ciebie. I albo ty wygrasz, albo oni. Taka jest prosta reguła. Więc jeżeli miałbym wam powiedzieć o jednej rzeczy, na którą warto zwrócić uwagę, to jest to jakość. I teraz, jak zdefiniować jakość? Jakość, o co Szymon zapytał. Jakością może być szybkość dostarczania produktów, ale jakością może być także. Poziom obsługi. Czyli klient do ciebie się zwraca jakoś, jakoś, nie jakoś. Klient się do ciebie jakoś zwraca. To może być e-mail, to może być telefon, to może być kontakt osobisty. On przychodzi i mówi cześć. Chciałbym skorzystać z Twoich usług. I teraz to, w jakiej formie Ty mu odpowiesz, to w jakiej formie Jego potraktujesz, się do Niego uśmiechniesz lub nie, to w jakiej formie, jak szybko Mu odpiszesz na maila. Jak szybko odpowiesz na jego zapotrzebowanie. Jak szybko zapytasz go o feedback. Czyli zrobiliście coś, a potem go pytasz o informację zwrotną. Słuchaj, co mogę zrobić lepiej? Wchodzimy na spotkanie. Akurat w Paryżu byliśmy w tym roku, tam w ich głównej siedziby tutaj na Europę. Rozmawiamy tam siedzi, siedzi kilku takich dyrektorów. Rozmawiamy, rozmawiamy, rozmawiamy. Generalnie bardzo udane spotkanie. Załatwiamy prawie wszystko, co chcieliśmy. Natomiast wychodzimy z tego spotkania. Ja do mojego partnera w taksówce zadaję od razu pytanie: Co mogłem zrobić lepiej? To jest pierwsze pytanie, jakie zadaję. Dlaczego? Bo jestem na świeżo, on jest na świeżo, i ja chcę wiedzieć, co mogę zrobić lepiej następnym razem. I to pytanie zadaję non-stop od 20 lat. To jest jakość. Ja ją tak rozumiem. I następnym razem, jak tam pojadę, będę starał się być lepszy niż byłem poprzednim razem. Żeby temu klientowi. Dostarczyć większą wartość. Bo on musi być zadowolony. Jeżeli on będzie zadowolony jako mój klient, to on powie: Tak, chcę z Tobą pracować. Jeżeli ja dostarczę mu wartość, to on powie: Tak, chcę z Tobą pracować. Jeżeli ja zrobię coś lepiej niż inni dla tej firmy, to on powie: Co powie? Tak, chcę z Tobą pracować. I w taki sposób zdobywa się przewagę na rynku. Okej? Okay? Odnośnie jakości, jeżeli na przykład mamy produkt, który jest wysokiej jakości. Tak. Mamy rynek, no i siłą rzeczy wysoka jakość jednak kosztuje produkowanie. Teraz wchodząc z tym punktem wysokiej jakości raczej schodzimy do niższej ceny i budujemy sobie potencjał... Mów głośniej. <coughs> Prośba do wszystkich, żebyście mówili na tyle głośno, żeby każdy mógł usłyszeć. Słyszycie tam z końca? No. To proszę, żeby każdy, kto zadaje pytanie, stał. Okay? Będziecie od razu mieli trening wystąpienia publicznego. Czyli masz um, jakieś 100 osób, tak mniej więcej, na oko. Więc odwróć się i teraz Ty masz wystąpienie publiczne. Zadajesz pytanie. Ja Cię będę słyszał. Dobra, więc zacznę od początku. Mamy produkt, który jest wysokiej jakości. Mów no głośniej. Z produktu wysokiej jakości wynika to, że jednak niestety... Jeszcze głośniej. Słyszycie? Ja teraz wyłączę mikrofon. Słyszycie mnie w ostatnim rzędzie? To musisz mówić tak głośno, żeby oni Cię słyszeli w ostatnim rzędzie. Dobrze, dobrze. Więc mamy wysoki jakości produkt, który chcemy wrzucić na rynek. A usłyszeliśmy. I teraz, czy e, wchodzimy z ceną produktu taką, jaką już jest jakby e, ten produkt e, konkurencji, czy wchodzimy z niższą ceną, budujemy sobie potencjał u, e, przy, e, powiedzmy, klientów i dopiero podnosimy cenę. Czy jest lepsze? Jakby Dzięki. Nie. Tutaj nie ma odpowiedzi, co jest lepsze, bo bardzo dużo kontekstów może się zdarzyć. Pytasz mnie o strategię rynkową wejścia na jakiś rynek i konkurowania o klienta. I teraz możesz konkurować ceną, oczywiście. I to ma mnóstwo zalet. My tak robiliśmy przez długi czas, konkurowaliśmy ceną. Dlaczego? Dawaliśmy niższe marże po to, żeby zbudować zasięg. Bo interesowała nas coraz większa liczba klientów. Większa i większa i większa, ponieważ w którymś momencie uzyskujesz masę krytyczną i ta masa krytyczna pozwala Ci na zupełnie inne zachowanie na rynku. To znaczy, możesz dla tych klientów, umownie to nazywając, załatwić więcej. Możesz dla tych klientów, których już masz, pozyskać lepszy serwis w niższych cenach, więc będziesz mógł dać im znowu niższe opłaty. Zgadza się? I teraz to by była jedna strategia. Czyli strategia niskiej ceny. Druga strategia jest taka, że trzymamy cenę danego produktu, zarabiamy już na tym, nawet zacnie, liczymy się z tym, że klientów będzie mniej. Tylko w takim wypadku jakoś, jakoś musisz ich zdobyć. Czymś musisz ich do siebie przekonać. I wtedy to może być obsługa klienta, wtedy to może być taka prozaiczna rzecz z pozoru marketing. Po prostu brandowanie siebie na rynku. Bo pytanie, jaki dobry branding ma Twój produkt? Jak bardzo odróżnia się od produktów konkurencji? Czy jest takim produktem, których na rynku jest 200 podobnych, czyli substytutów, czy też jest taki, że jest jeden albo dwa i jak chcesz coś podobnego, to uu, nie ma nic więcej, wtedy możesz trzymać cenę. Ale jak masz 200 podobnych, to wtedy jest ciężko, trzeba szukać dodatkowych wartości, żeby dać klientowi. Jeszcze tylko jedną rzecz dopowiem, bo to jest potężnie ważne. Pamiętajcie o jednej rzeczy. We wszystkim, o czym będziemy dzisiaj rozmawiać, wszystkim, zawsze po drugiej stronie stoi... Kto? Nie! Kto? Człowiek! Dziękuję! Kto powiedział człowiek? Brawo! Jakość oddziaływuje kapitalnie w długim okresie. Klient się może nie poznać w ciągu... Zależy jaki masz biznes, jaki masz produkt. Inaczej będzie ze szkoleniem, bo klient się pozna w ciągu dwóch godzin, jeżeli je prowadzisz, albo czasami w ciągu godziny, że o, oh je, yes, to jest to szkolenie, chcę przyjść drugi raz. A jeżeli prowadzisz sklep internetowy, to może to zająć miesiąc, dwa albo trzy, bo klient musi zamówić, musi dostać towar, ten towar musi mu się nie spodobać, on musi do Ciebie zadzwonić z tak zwanym, z czym? Nawet ja nie słyszę, jak oni mają słyszeć? Z feedbackiem. Z feedbackiem na temat pierwszego pytania. Może być? Dobra.